Zachęciłeś ludzi, żeby poszli na kanał Fame oglądać zapowiedź, jest troszeczkę odpływ widzów, ale jest na koniec kaski. Widzę, że tam cały czas Michał zerkał do tyłu. Tylko nie wiem, który to jest ten poprawny, szczerze powiedziawszy. O, jest, jest.
Kurczę, a to jest kask Roberta Kubicy.
To Roberta Kubicy. To jest kask Roberta Kubicy.
Powiem tobie, że ja mam małą głowę i czuję, że mogę się zmieścić.
Ale masz, wiesz, fryzurę i pół kilo
Ale to ludzie chcieli mnie, stary, w tym
To dawaj,
żelu.
kasku zobaczyć, a nie ciebie.
dawaj, to ty masz większą głowę.
Boxdel to myślę, że zdjął.
Chyba obu nas, Michale.
Boxdel sobie zdjął już mikrofon, także dał sobie radę.
Trzymaj.
Wojtek też będzie musiał ściągnąć.
O kurwa, ale mam jednak olbrzymi kalfas, stary, patrz.
Wciśnij, wciśnij, wciśnij. Na maksa, na maksa. Dawaj, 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 Boxdel, walcz, ale walcz.
To jest max. Ała. To jest maksimum.
<laughs> Nie poszło.
On ma taką małą głowę?
No mało, no na to wygląda. To nie jest żaden prototyp, to jest faktyczny rozmiar kasku Roberta Kubicy.
Zobacz, no patrz, stary, przecież to jest jakiś turbo joke. <laughs>
Tak. To jest Max, który wykonał Michał.
Powiedz mi, czy jesteś w stanie wycenić ten kask w jakiś sposób?
Nie mam pojęcia. Nie chcę nawet rzucać jakichś kwot, bo nie wiem, jak to wygląda, jakie to są materiały i ile wartość podnosi sam logotyp.
Bardziej tak.
No właśnie, Roberta i teamu Alfa Romeo.
Nie, no wiadomo, to jest, wiesz, to jest legenda.
A się przygląda. Tak mam wrażenie, że pod marynarę chciałby schować.
Bardziej pod dymy.
<laughs> Pod dymy, tak, pasował.
Żebym nie dostał szklanką jak od pani Godlewskiej jakiś czas temu.
Tak. Wojtku, czyń swoją powinność.
W takim kasku mogłyby nasze hostessy chodzić. Znaczy w kaskach ogólnie. Nie, mi się wydaje, ja dużo jeździłem na rowerze kiedyś i myślę, że...
Do końca. Ale musisz do końca walczyć, walczyć. Walczyć. Nie idź. Ale jest blisko. Ale jest bliżej, zdecydowanie od Boxdela. Ale nie poszło.
Ale on jakby jest za płytki.
<laughs> No ale niektórzy wkładali ten kask do końca, także musisz uwierzyć na słowo, były takie sytuacje. Panowie, na koniec do was jeszcze ostatnie pytanie. Norman Parke czy jednak Don Kasjo? Jak typujecie ten pojedynek?